Polska Mówi pan generał Waldemar Skrzypczak. Witam serdecznie, panie generale.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Panie generale, chciałbym z panem porozmawiać o Ukrainie. Pytam różnych ludzi, być może u pana znajdę odpowiedź jakąś, która w jakiś sposób może dawać szansę na to, że Ukraina wygra tę wojnę, ale wygląda na to, że żaden z krajów, czyli Rosja i Ukraina, nie wygra tej wojny. Czy pan się zgodzi z taką opinią?
Żadna ze stron nie osiągnie militarnego zwycięstwa. Żadna ze stron nie ma w tej chwili przewagi takiego, która by dała gwarancję, że którakolwiek ze stron militarnie tą wojnę wygra. W tej chwili jest impas strategiczny, obie strony stoją, można powiedzieć, na pozycjach obronnych. Jest strategiczne operacje polegają wszystkim na tym, że obie strony szukają takiego miejsca, momentu, gdzie mogłyby ewentualnie wykonać jakąkolwiek operację zaczepną, ale moim zdaniem żadna ze stron nie jest w tej chwili gotowa do takiej wielkoskalowej operacji, jak wcześniej zapowiadali Rosjanie w lutym, że przeprowadzą. Ta operacja nie uda się już im, dlatego że oni wytopili swoje wojska na szturmach na 6 kierunkach jednocześnie, uderzając między innymi w Bachmucie, w Awdijewce, w Wułedarze, więc te wojska im stopniały, ten element zaczepny, ten komponent zaczepny stopniał. Więc w związku z tym Rosjanie przechodzą teraz do operacji obronnej. Natomiast Ukraińcy nie są jeszcze gotowi do operacji zaczepnej z uwagi na to, że dopływ środków walki i sprzętu z zachodu oraz poziom wyszkolenia żołnierzy nie gwarantuje dobrego przygotowania oddziałów do prowadzenia operacji zaczepnej.
Czy za taką sytuacją również może stać to, że powiedzmy, nie wiem, jest zima i czołgi, które ważą po kilkadziesiąt ton, nie mogą się przemieszczać? A na przykład na wiosnę ta sytuacja poprawi się na zasadzie, w cudzysłowie poprawi.
Znaczy, nie, to już nie ma znaczenia w tej chwili. Rasputica nie ma już żadnego znaczenia, ponieważ żadna ze stron nie ma potencjału zdolnego do przeprowadzenia wielkoskalowej operacji. Proszę zauważyć, co się dzieje na froncie. Na froncie w tej chwili trwają działania bojowe, zażarte walki na poziomie taktycznym, bo to, co się dzieje w rejonie Bachmutu, to jest poziom taktyczny. Tam walczy, powiedzmy, no, półtorej, dwie, trzy brygady maksymalnie, podobnie na każdym innym kierunku, a zatem nie ma to wymiaru operacyjnego, nie ma to takiego rozmachu, żeby można było myśleć, że którakolwiek strona wyprowadzi to decydujące uderzenie. Zatem moim zdaniem obie strony się szykują. Rosjanie do obrony, a Ukraińcy do kontrofensywy, którą zapowiadali od dawna, ale tu nie Rasputica jest problemem dla Ukraińców, a to, że nie są jeszcze gotowi.
No dobrze, to co dalej w takim wypadku? Na co możemy liczyć? Czy możemy liczyć na to, że, nie wiem, ten rok przyniesie nam taką sytuację, że obydwie strony usiądą do stołu i będą negocjowali jakieś warunki zawieszenia broni?
Znaczy, wie pan co, wydaje się, że na to się będzie zanosiło, czy na to się już zanosi. Bo widać wyraźnie, że świat zachodni głównie ogląda się na to, co się będzie u nich działo. W wielu krajach będą wybory, w Stanach zaczyna się kampania wyborcza i to będzie miało duży wpływ na decyzję Pentagonu i innych stolic europejskich na to, w jaki sposób, z jaką częstotliwością, z jaką siłą, jaką mocą będą wspierały Ukrainę, czy to pozwoli Ukrainie wojnę prowadzić sukcesami. Przy czym moim zdaniem bez pomocy Zachodu Ukraina wojny prowadzić nie będzie mogła, bo nie będzie miała potencjału do walki. To po pierwsze. Po drugie, moim zdaniem Ukraińcy zbudują przewagi takiej nad armią rosyjską, żeby mogli armię rosyjską z tych 20% terytorium Ukrainy, którą w tej chwili Rosjanie okupują, wygonić. Nie mają takiego potencjału. Rosjanie też gonią resztkami, można powiedzieć, no może inaczej. Rosjanie mają problemy z wojskami, dlatego że oni wyczerpali ten potencjał zaczepny, ofensywny. Powołują teraz 400 tysięcy rekruta w kwietniu, kontraktowego i poborowego, ale ten żołnierz na front nie trafi wcześniej jak sierpień, wrzesień, może październik. Zatem Rosjanie stąd przechodzą do operacji obronnej. Proszę zauważyć, mówię o tym od dawna, że Rosjanie na kierunku południowym przygotowują obronę wzdłuż Dniepru, wzdłuż zbiornika Kachowskiego i wzdłuż prowincji obwodu zaporowskiego minują, fortyfikują, bo tamtędy miała iść ta operacja zaczepna Ukraińców, która nie pójdzie moim zdaniem na Krym, bo koszt, jaki zapłacą Ukraińcy za ofensywę przez zaporowski i chersońskie obwody na Krym, będzie potworna. I oni mają tego świadomość. Podobnie na kierunku północnym, gdzie Ukraińcy we wrześniu uderzyli w kierunku Charkowa na Ługańsk, mieli powodzenie, ale okazuje się, że po 4-5 miesiącach walki Rosjanie ich wyparli z tych terenów, które oni wcześniej zajęli. W tej chwili generalnie ognisko walki skupia się wokół Łuku Donbaskiego, czyli wokół Donbasu. I tam jest w tej chwili, uwaga, obu stron skupione.
Panie generale, czy istnieje ryzyko, że kraje te, które wspierają Ukrainę, nagle powiedzą, no przepraszamy, ale już dalej nie możemy w takim stopniu wspierać, no bo widzą, że to nie przynosi jakiegoś oczekiwanego celu i wtedy no, Ukraina, nie wiem, zostanie trochę osamotniona?
Wydaje się, że stoimy przed takim wyzwaniem. Wydaje się, że Europa stoi, Stany też. I trzeba teraz pomyśleć, jak Ukrainę wspierać, żeby Ukraina mogła trwać i żeby, chcemy wszyscy, żeby ona tą wojnę wygrała. Ale jak mają wygrać, jak nie będzie miała takiego potencjału, który mógł być przeważającym nad potencjałem rosyjskim. Panie redaktorze, nie ma takiej szansy, żeby Rosjanie mieli mniejsze siły niż mają Ukraińcy na froncie. Ukraińcy nawet jakby mobilizację zrobili dużo większą niż do tej pory robili, nie będą mieli potencjału wyszkolonego, żeby mieć przewagę nad armią rosyjską. Teraz zatem trzeba zastanowić się nad tym i to wszyscy powinni teraz już siąść, a nie w czerwcu czy w lipcu, jak zwykle Zachód spóźniony, zacząć rozmawiać między sobą, budować szansę Ukrainy na to, żeby ta Ukraina z tej wojny wyszła zwycięsko. I wcale nie militarnie, bo moim zdaniem nie uda się tej wojny zakończyć żadnej ze stron, tak jak powiedziałem na wstępie, przez zwycięstwo militarne. W związku z tym trzeba stworzyć Ukrainie warunki polityczne, dyplomatyczne i ekonomiczne, żeby ona mogła z tego konfliktu wyjść zwycięsko. I teraz pytanie takie, jaką cenę Ukraina zapłaci za to? Czy to będzie to terytorium, które Putin zajął? Putin, proszę zauważyć, on w tej chwili realizuje politykę faktów dokonanych. To, co zdobyłem, jest moje. I on będzie przy tym trwał. I moim zdaniem gwarantuje między innymi to jemu prezydent Chin, który dał jemu gwarancję bezpieczeństwa tym, że możesz jeszcze być prezydentem Rosji, możesz jeszcze trwać, jesteś niezagrożony, ja ci gwarantuję bezpieczeństwo. Oczywiście cenę, jaką zapłaci za to, to mamy dostęp do wszystkich twoich surowców i będziemy cię, na ile będziemy mogli cię wspierać politycznie. To ma tę gwarancję, zatem tu idzie gra w tej chwili o wielką stawkę. Przyszłość Ukrainy na tej szali jest najważniejsza, ale powtarzam, tutaj musi być natychmiast podjęte takie działanie przez Zachód, przez Stany Zjednoczone, aby zbudować to, o czym mówiłem wcześniej.
Panie generale, decyzje Kremla są nierzadko nieobliczalne. Czy jeśli prezydent Zełenski, Ukraina, powiedzmy, będzie chciała odbić Krym, inne miejsca, Rosja z dużym prawdopodobieństwem potraktuje to jako napaść na niepodległą Rosję. Czy nie ma ryzyka, że zostanie użyta wtedy na Ukrainie bomba jakaś nuklearna?
W czerwcu ubiegłego roku prezydent Chin powiedział Putinowi, że nie ma prawa użyć broni jądrowej. Putin nie użyje broni jądrowej właśnie dlatego, że on jej nie musi używać, panie redaktorze. Proszę mi powiedzieć, w jaki sposób Ukraińcy zdobędą Krym? Czym? Jak przełamią tą obronę, którą Rosjanie w tej chwili grupują na południowym kierunku? Tam Rosjanie mają sporo wojska. Żeby móc przełamać tą obronę rosyjską na tym kierunku, która jest mocno fortyfikowana, jest zaminowana, tam jest 470 tysięcy hektarów. 470 tysięcy hektarów zaminowanych. Na wschodnim froncie Rosjanie zaminowali. Pan sobie wyobraża, jak to pokonać? Ukraińcy, żeby móc taką obronę przełamać, muszą mieć przewagę 5-6 razy okrutną na jednym kierunku.
Nie zbudują. A zatem jak mają dojść do Krymu? Wie pan, te deklaracje niektórych dowódców amerykańskich, że do lata Krym, to tak sobie zadaję pytanie, chyba ci ludzie po prostu, którzy to mówią, po pierwsze to nie znają Rosjan, dwa, nie znają ich doktryny, nie znają warunków terenowych, w jakich prowadzi się te operacje na tym teatrze działań wojennych i nie znają historii. Bo ci, którzy by się wysilili, to by poczytali Mansteina Stracone zwycięstwa i te operacje w tym właśnie rejonie, które on między innymi prowadzi z 11 armią. Nauczyliby się czegoś. Natomiast widać wyraźnie, że nie wyciągają lekcji z historii. To jest błąd zasadniczy.
Patrząc, panie generale, na zasoby militarne, nie wiem, Niemiec, Francji, no można by się było powiedzieć, przeliczyć na tych zasobach. Czy my jako Polska odrabiamy lekcje w tej chwili, wyciągamy z tego wnioski?
Znaczy tak, wydaje się, że tak, że to, co się w tej chwili dzieje, jeżeli chodzi o dozbrojenie polskiej armii, to jest kierunek właściwy. Właściwy na te czasy na pewno, bo w przyszłości ja widzę to inaczej, ale na te czasy jest to kierunek właściwy, bo my nie wiemy, jak się skończy ta wojna z Ukrainą. Ja wiem na pewno, że Putin na pewno awantury z NATO szybko nie zacznie, bo nie otworzy szybko zdolności bojowej. Poza tym biologia też Putina kiedyś w końcu dopadnie, będzie musiał odejść. Więc my nie wiemy, w jakim kierunku pójdzie rozwój, czy modernizacja, czy reorganizacja armii rosyjskiej. Musimy być gotowi na wszelką ewentualność. I kierunek moim zdaniem jest poprawny, dobry.
Ale ten reżim i to zło, które gotuje Kreml, to nie tylko Putin. Nawet jeśli jego nie będzie, no to przyjdzie ktoś następny, to z pewnością też, że tak powiem, będzie tę politykę dalej propagował.
Wydaje się, wie pan, że są oczywiście jak zawsze dwa warianty. Pierwszy, że będzie twardogłowy jak Putin, lub będą inni, którzy widzą, do czego doprowadził Putin swoją polityką, swoją wiarą w to, że armia rosyjska jest w stanie wygrać ze wszystkimi. I w zasadzie tak na dobrą sprawę to Putin jest sprawcą tego, co jest największym nieszczęściem w historii Rosji. A największym nieszczęściem w historii Rosji jest upadek tego imperium, który z taką pieczołowitością chciał Putin budować. I ta nowa ekipa, mam nadzieję, zauważy to i nie będzie chciała być ekipą agresywną, tylko będzie chciała takiego pokojowego rozwoju Rosji, bo Rosja bez podania ręki Rosji, z Zachodu i z innych stron już się z kolan nie podniesie szybko.
A co mogłoby pomóc tej nowej ekipie w uzyskaniu takiego celu i prowadzeniu takiej polityki ogólnoświatowej?
Znaczy, wie pan, jeżeli się kogoś wskaże w tej chwili w Moskwie, kto budziłby nadzieję na współpracę z Zachodem, to już go by jutro nie było. Putin go ściął oczywiście.
No,
Więc to byłbym bardzo ostrożny w definiowaniu, kto mógłby być. Natomiast wierzę w to, że są tacy, którzy szukają takiego rozwiązania, którzy będą chcieli, żeby Rosja z tego wyszła, z tej opresji, bo Rosja jest w opresji i to w dość poważnej opresji, która z której Putin już nie potrafi wyjść. I niezależnie od gwarancji, które mu dał prezydent Chin, to on nie wie, jak z tego impasu wyjść. Będzie szukał takiego rozwiązania, które jego uchroni przed linczem narodowym, bo on w tej chwili po upadku imperium staje w obliczu linczu narodowego i on ma tego świadomość.
No właśnie, i czy istnieje taka szansa, że naród wyjdzie na ulicę i nie będzie się bał tego pałowania i rzeczywiście, że tak powiem, doprowadzi do upadku tego, co się dzieje w tej chwili w Rosji, tego systemu?
Mnie się wydaje, że na razie póki co to jeszcze ludzie nie mają pełnej świadomości tego, co się stało. Do ludzi nie dotarło jeszcze to, co jest udziałem Rosji. I stąd moim zdaniem ludzie nieświadomi tego, co się wydarzyło, nie spełnią tego, o czym my w tej chwili mówimy. Ale mówię, to jest kwestia czasu i to dotrze do tych ludzi i oni to zrozumieją. Ale ja ufam, że prędzej biologia dotknie Putina i jakaś ekipa, która go zastąpi, będzie szukała rozwiązania tego problemu.
Panie generale, kończąc naszą rozmowę, ostatnie pytanie. Czy ta sytuacja, która w tej chwili jest pomiędzy Ukrainą, ta stagnacja troszeczkę można tak nazwać, a w tej wojnie, a Rosją, czy to nie jest taka cisza przed wielką burzą, która może być?
Co pan ma na myśli, mówiąc wielka burza? Polityczna czy militarna?
Militarna.
Nie, moim zdaniem nie, dlatego że Ukraińcy, tak jak powiedziałem, nie mają w tej chwili potencjału do wykonania operacji zaczepnej. Jeżeli by chcieli wykonać tą w kierunku Krymu, moim to jest bez szans. Natomiast ja tylko widzę jedno rozwiązanie dla Ukraińców, to bitwa spotkaniowa z armią rosyjską w rejonie Donbasu, gdzie Ukraińcy, mając przewagę 2 do 1, mogą rozbić już i tak poturbowane wojska rosyjskie. I tu bym szukał rozwiązania takiego, które mogłoby powalić na kolana przynajmniej jakiś czas armię rosyjską.
Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem był pan generał Waldemar Skrzypczak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Spokojnego dnia.